Muzy na ulicy Floriańskiej. Ulica Floriańska to jedna z najbardziej znanych arterii Krakowa. W dawnych czasach prowadziła z przedmieścia Florencja, jak niegdyś od kościoła świętego Floriana nazywano obecny Kleparz, na rynek, a dalej ulicami Grodzką i Kanoniczą na Wawel. Dziś jest to turystyczna promenada, ale niegdyś panował tu ruch i ścisk, który trudno sobie obecnie wyobrazić. My jednak pójdziemy tropem muzyki, która poprzez swoich twórców i wykonawców była na tej ulicy obecna już od średniowiecza. Bowiem właśnie zapewne tędy, w piętnastym wieku, chodził kanonik wspomnianego już kościoła świętego Floriana na Kleparzu, Jędrzej Gałka. Ten profesor krakowskiej akademii był nie tylko zwolennikiem religijnych nowinek, co w rezultacie zaprowadziło go do biskupiego więzienia, lecz także autorem zachowanej do dziś pieśni o Wycliffie. Ten utwór w języku polskim jest uważany za pierwsze dzieło polskiej reformacji. Na początku ulicy Floriańskiej widzimy dawny hotel pod Białym Orłem z pięknie zachowanym godłem. Chętnie zatrzymywali się tutaj konspiratorzy. To też miejscowa policja nie miała zbytniej trudności z ich wyłapywaniem. To właśnie tu, w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku, aresztowano założyciela pierwszej w Polsce partii robotniczej, Ludwika Waryńskiego. Jego postać przez lata zdobiła słynny czerwony banknot stuzłotowy. Lecz dla nas, miłośników muzyki, Ludwik Waryński znany jest przede wszystkim z dwóch dzieł. Pierwsze z nich to Mazur Kajdaniarski, jego własna kompozycja, a drugie to Elegia na śmierć Ludwika Waryńskiego, autorstwa Władysława Broniewskiego. Ta żałobna pieśń, bo takie jest znaczenie greckiego słowa elegia, była w czasach socjalizmu jednym z najczęściej recytowanych utworów na wszelkiego rodzaju akademiach, apelach i wieczornicach. Drugą muzyczną postacią, która zatrzymywała się w hotelu pod Białym Orłem, był Józef Piłsudski. Działo się to jeszcze w czasach, gdy działał w podziemnej Polskiej Partii Socjalistycznej. Wtedy jeszcze nie układano o nim pieśni, ale gdy został komendantem, a następnie marszałkiem, śpiewano nawet o jego pięknej klaczy kasztance.
Niedaleko hotelu pod Białym Orłem, ale po drugiej stronie ulicy, znajdują się następne związane z muzyką kamienice. W pierwszej z nich mieściła się kawiarnia lwowska. Był to najbliżej położony, w okolicach Akademii Sztuk Pięknych, w miarę porządny przybytek, gdzie niedrogo serwowano alkohol. Nic więc dziwnego, że jak pisze Tadeusz Boy-Żeleński, notabene syn znanego krakowskiego kompozytora i założyciela konserwatorium muzycznego Władysława Żeleńskiego, malaria ten lokal obsiadła, iżby w nim piła i jadła. Ponieważ nie było tam okien, zaczęto kawiarnię nazywać Jamą, a na cześć właściciela dodano jeszcze Michalikową. Do historii miejsce to przeszło za sprawą pierwszego w Polsce kabaretu o nazwie Zielony Balonik. Pomysł jego zrobienia rzucił pisarz Jan August Kisielewski, który właśnie wrócił z Paryża. Ponieważ nikt oprócz niego nigdy nie widział kabaretu, postanowiono go zrobić na kształt typowych dla naszej kultury jasełek. W ten sposób powstała bardzo oryginalna forma, na zachodzie zupełnie nieznana. Była to bardzo ekskluzywna impreza, gdzie wchodzono tylko z zaproszeniami, z napisami typu przyjdź sam i nie waż się przyciągać kogoś drugiego. Wszyscy występowali za darmo i często zdarzało się, szczególnie na początku, że publiczność musiała bawić aktorów na scenie, bo ci ostatni z tremy nie mogli wydobyć z siebie głosu. Seanse zaczynały się o dwudziestej trzeciej, więc widzowie i tak nie mogli wrócić do domu. W owym bowiem czasie w Krakowie wszystkie bramy w kamienicach zamykano o dwudziestej drugiej i trzeba by się było dobijać, budząc cały dom. Krakowianie od razu pokochali Zielony Balonik. W spokojnym i cichym Krakowie, gdzie kobieta nie mogła wyjść na ulicę bez kapelusza, by zaraz o niej nie plotkowano, takie zachowanie budziło prawdziwy entuzjazm dla młodych prądów w kulturze. Zupełnie odmienny charakter miała sąsiednia kamienica, zwana popularnie pod trzema pyskami, od fantazyjnych masek zdobiących fasadę. Dziś bardziej znamy to miejsce jako Muzeum Dom Jana Matejki. Rzeczywiście mistrz Jan urodził się w tym gmachu, który należał do Rosbergów, zacnej niemieckiej rodziny zajmującej się rymarstwem, z której pochodziła jego matka Joanna. Jego ojciec był Czechem z Hradec Králové, z zawodu muzykiem. I właśnie ta profesja była powodem jego przyjazdu do Polski. Zatrudnili go bowiem Wodziccy, by uczył ich dzieci w pałacach w Prokocimiu i Kościelnikach, które wtedy leżały jeszcze daleko za Krakowem.
Z czasem Franciszek przeniósł się do Krakowa i zamieszkał na stacji u państwa Rosbergów, a następnie ożenił się z córką właścicieli kamienicy. Jan Matejko przeszedł do historii jako malarz, choć dość dobrze grał na fortepianie i był bardzo muzykalny. Być może poszedłby w tym kierunku, ale miał ogromne kłopoty z wysławianiem się, bo w domu mówiono łamanym językiem polsko-czesko-niemieckim. Dlatego starał się unikać wszelkich wystąpień publicznych. A to nie było łatwe, bo jego sława przekraczała wszystko to, co dziś znamy pod tym terminem. Tak czy inaczej nie poświęcił się muzyce, choć tego typu tematy można spotkać w jego twórczości. Na przykład w kościele mariackim, gdzie jego ojciec grał na organach i prowadził chór, całe prezbiterium pokryte jest postaciami grających na różnych instrumentach aniołów, wykonanych według jego projektów. Niedaleko kamienicy Jana Matejki, ale po drugiej stronie ulicy, na gmachu numer dwadzieścia odnajdujemy tablicę z wiadomością, że właśnie tutaj Feliks Nowowiejski skomponował muzykę Doroty Marii Konopnickiej. Ten wybitny, urodzony na Warmii kompozytor był od tysiąc dziewięćset dziewiątego roku dyrektorem Krakowskiego Towarzystwa Muzycznego. Prawykonanie Roty odbyło się w Krakowie w dniu piętnastego lipca tysiąc dziewięćset dziesiątego roku, pięćsetną rocznicę bitwy pod Grunwaldem. A okazją do jej wykonania było oczywiście odsłonięcie ufundowanego przez Ignacego Paderewskiego pomnika grunwaldzkiego. Monument ten stanął na Kleparzu, na placu noszącym imię Jana Matejki, skądinąd twórcy słynnego obrazu o tej tematyce. Kolejną związaną z muzyką kamienicą na ulicy Floriańskiej jest dawny dom naczelnika poczty z czasów Zygmunta Starego, Prospera Prowany. Kamienica posiada piękny renesansowy portal z łacińskim napisem mówiącym, że niech tak długo stoi ten dom, dopóki żółw nie obejdzie kuli ziemskiej, a mrówka nie wypije morza. W dziewiętnastym wieku znajdował się tu hotel, w którym zatrzymał się car Aleksander drugi i jego brat Konstanty. Na ich cześć nazwano go więc Hotel de Russe. A potem, po powstaniu listopadowym, gdy Kraków zapełnił się uchodźcami z zaboru rosyjskiego, zmieniono nazwę na budzącą mniejsze emocje Hotel pod Różą. I taką nosi do dziś. Mieszkało tu wielu wybitnych gości, którzy zatrzymywali się w naszym mieście, a między nimi także genialny węgierski muzyk Franciszek Liszt, który koncertował w sali balowej pobliskiego hotelu pod Węgierskim Królem, czyli obecnego hotelu Saskiego.
Ale najważniejszy to fakt, iż w piwnicach hotelu Pod Różą od początku lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku aż do śmierci dawał swoje recitale jeden z najbardziej znanych krakowskich i zarazem polskich piosenkarzy i kompozytorów, Marek Grechuta. Niedaleko hotelu Pod Różą, w kamienicy noszącej miano Pod Aniołkiem, od godła na fasadzie, urodził się znany komediopisarz Michał Bałucki. Ten autor wielu sztuk przeszedł do historii dzięki piosence, którą napisał w więzieniu Świętego Michała na ulicy Senackiej. Opisywała ona tęsknotę górala, który siedział razem z nim. Choć utwór ten ma aż pięć zwrotek, to wszyscy znają z reguły tylko refren, z rozdzierającym duszę pytaniem: Góralu, czy ci nie żal? Góralu, wracaj do hal. Przy okazji warto zwrócić uwagę na samą kamienicę, która jest mała, dwupiętrowa i posiada tylko dwa okna na każdej kondygnacji. Stoi ona bowiem na oryginalnej działce wytyczonej w tysiąc dwieście pięćdziesiątym siódmym roku, kiedy lokowano Kraków. Kiedyś tak wyglądały wszystkie domy w Krakowie. Dopiero później wykupywano po kilka parcel i łączono je w okazalsze kamienice. Ulicę Floriańską od strony rynku zamyka kamienica pod Murzynami. Niegdyś mieściła się tu apteka, a ponieważ podstawowym środkiem leczniczym było wtedy wino, do którego dosypywano różnych proszków, więc jej godłem było dwóch murzynów podtrzymujących kosz z winoroślą. Godło to, pochodzące z siedemnastego wieku, zachowało się do dziś. Do literatury przeniósł je Konstanty Ildefons Gałczyński, który wróciwszy po wojnie z obozu jenieckiego do kraju, jakiś czas mieszkał w Krakowie, pracując w Przekroju i pisząc teksty do kabaretu Siedem Kotów. Uwielbiając nocne eskapady dorożką, samochodów było jeszcze wtedy zbyt mało, a poza tym nie były poetyckie. Wyruszał zaczarowaną dorożką spod baru przy ulicy Wenecja, zwanego Puszetówką, na cześć często tam przebywającego rzeźbiarza Jacka Puszeta, do Sukiennic, gdzie dla odmiany znajdowała się elegancka kawiarnia Noworolskiego, w której spotykali się profesorowie U J i krakowska inteligencja. Zaczarowanym dorożkarzem, kierującym zaczarowaną dorożką i zaczarowanym koniem, był Jan Kaczara. Solidny ten fiakier tak się przejął swoją rolą w literaturze, że do końca życia mówił tylko wierszem. Po jego śmierci osławioną dorożkę z bocznym numerem trzynaście prowadził jego syn. By nie było pomyłki, z boku miała ona napis Zaczarowana dorożka.
Gałczyński był niezwykle umuzykalnionym pisarzem, stąd jego teksty często przerabiano na piosenki, a i on sam w swojej twórczości chętnie odwoływał się do terminologii muzycznej, pisząc o koncertach, schercach, fugach i symfoniach. Wspomniany utwór o zaczarowanej dorożce podzielił na strofy, a przy każdej zaznaczył tempo, w którym należy ją recytować lub śpiewać. Są to kolejno allegro, allegro sostenuto, allegretto, allegro ma non troppo, allegro cantabile, allegro furioso alla polacca, co oznacza szybko, poważnie, żwawo, umiarkowanie, śpiewnie, szaleńczo w stylu polskim. Ten ostatni termin to oczywiście licencja poetica samego Gałczyńskiego.
Kultura pod drzwi. Od słów do bitów. Projekt zrealizowany przez Stowarzyszenie Centrum B siedem, dofinansowany przez Narodowe Centrum Kultury w ramach programu Kultura w sieci. Nowa Huta dwa tysiące dwadzieścia.
Hey you.